Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu oceanu. Przed tobą tylko horyzont, ale pod taflą wody kryje się inny świat. Świat, którego 80% wciąż nie zostało zbadane. Naukowcy mówią wprost, to jakbyśmy lepiej znali Marsa niż dno własnej planety. Dziś pokażę Ci 4 sekrety oceanu, których nawet najbardziej zaawansowana nauka nie potrafi do końca wyjaśnić. Numer 3. Serio Cię zaskoczy. Sekret numer 1. W 1997 roku amerykańscy naukowcy zarejestrowali dźwięk tak głośny, że był słyszany przez czujniki oddalone o 5000 km. Nazwali go Zbloop. Brzmiał, jakby coś ogromnego poruszyło się głęboko w oceanie. I choć oficjalna wersja mówi o lodowcu, wielu badaczy twierdzi, że dźwięk był zbyt organiczny. Czy to możliwe, że w oceanach żyje coś, czego jeszcze nigdy nie widzieliśmy? Sekret drugi. Najgłębsze miejsce na Ziemi to Rów Mariański, a w nim głębia Challengera. 11 tysięcy metrów pod wodą. Ciśnienie tam jest tak ogromne, że zmiażdżyłoby każdy statek podwodny. A mimo to żyją tam organizmy. Niektóre z nich świecą w ciemności, inne żywią się siarką. Jak przetrwały w takim środowisku? Skąd pochodzą? Naukowcy łamią sobie nad tym głowy od lat. Sekret trzeci. Od dziesięcioleci w rejonie Trójkąta Bermudzkiego giną statki i samoloty. Bez śladu. Czy to tylko zbieg okoliczności? Burze magnetyczne. A może coś więcej? Choć większość naukowców skłania się ku naturalnym wyjaśnieniom, do dziś nie znaleziono logicznej przyczyny wielu z tych przypadków. Sekret czwarty. Niektóre gatunki zwierząt morskich, jak żółwie czy węże morskie, potrafią przemierzać tysiące kilometrów, trafiając dokładnie w to samo miejsce, w którym się urodziły. Jak to robią? Nie mają GPS-a, nie mają map, a mimo to ich nawigacja działa lepiej niż u człowieka. Niektórzy badacze podejrzewają, że korzystają z pola magnetycznego Ziemi, ale to tylko hipoteza. Który z tych sekretów zaintrygował Cię najbardziej? Zostaw komentarz i daj łapkę w górę, jeśli chcesz więcej odcinków o niewyjaśnionych zjawiskach z głębin.